Dzień dobry, witam wszystkich pasieczników. Dzisiaj temat rzeka i gorący zresztą bardzo, bo fotopułapki. Niby jest bardzo dużo na YouTubie o fotopułapkach, bo i pszczelarze zamieszczają swoje tam jakieś filmiki i różni ludzie używają na przykład fotopułapek do obserwacji lasu. Natomiast ciągle jest na ten temat dużo dyskusji, nawet pod tymi moimi filmami pojawiają się różne tam, wiecie, pomysły. Tak więc postanowiłem skupić się może nie na takich bardzo oczywistych rzeczach, bo to, jakie mam fotopułapki, to jest sprawa drugorzędna. Ja je oczywiście przedstawię pokrótce, ale zdecydowałem się mówić o tym, jak je ustawić, żeby było moim zdaniem dobrze. Długo myślałem w ogóle, czy o tym mówić, bo tak naprawdę filmy oglądają różni ludzie, natomiast nie wydaje mi się, żeby byłby takim geniuszem po prostu, wiecie, ochrony mienia, <laughs> żeby jakiś złodziej na to nie wpadł, co powiem. Tak więc mam nadzieję, że jak się ktoś gdzieś tam ten temat dopiero rusza, pomału sobie chce zabezpieczyć pasiekę, to z tego skorzysta, na złodzieje to trudno, niech oglądają, niech po prostu się boją. Fotopułapki, jakie posiadam, to jest Denver 5001, to jest bardzo stara fotopułapka, jedna z pierwszych, teraz mniej więcej kosztują takie urządzenia po 60 zł na AliExpressie. Ona nagrywa wideo 10-sekundowe i robi zdjęcia i to jest niekonfigurowalne, przynajmniej wtedy było, bo każda fotopułapka doczeka się w pewnym momencie jakiegoś tam jakby upgrade'u, że jest tam coś tam jest poprawiane na przykład, ale ta, którą ja akurat mam, takiego czegoś nie ma. Więc stawiam ją przeważnie jako taki wabik, najmniej ją ukrywam, bo z niej mało wynika jakby korzyści. No ale że jest, to używam i tyle. Druga fotopułapka to jest Suntek i tu mam kilka rodzajów, bo ten Suntek, ja mam chyba tą serię 800, tam jest 801, 802, są różne literki na końcu się pojawiają. Ona może być jako fotopułapka, która wysyła MMS-y, może też być jako goła po prostu baza, która tylko gromadzi to na karcie pamięci. Ja mam kilka tych rodzajów. To jest bardzo fajna fotopułapka, w pełni konfigurowalna, przynajmniej ta opcja, którą ja teraz posiadam. Ustawia się, ile ma być zdjęć, jaka jakość, jakie wideo, jak długie, jaka jakość. No, tak można po prostu nagrywać ciągle. Bardzo dobra sprawa, bo tak jak mówię, ułatwia sprawę ta możliwość takiej głębokiej konfiguracji, tak jak wam zależy. Trzecia fotopułapka to jest już typowa taka na robienie właśnie tych zdjęć i to jest S880G. Jakość wideo jest porównywalna do tych Sunteków, no natomiast bardzo dobrze działa ten protokół wysyłania MMS-ów. Ja to testowałem często, gęsto, nawet powiem Wam, że ona się aktywowała na oblocie pszczół, gdy po prostu pszczoły wylatywały z ula, potrafiło ją to włączyć, więc jest czuła. Te MMS-y przychodzą szybko, sprawdzone zresztą przez wielu myśliwych, tak więc ja się zdecydowałem na zakup tych właśnie fotopułapek. Nie mówię, że to jest zestaw kompletny, bo tak naprawdę to tutaj można poszukać różnych urządzeń. Ja nawet nie wiem, jakie są wszystkie, że tak powiem, opcje. Kupiłem takie, bo to też jest wynik, wiecie, kilku lat jakby gromadzenia sprzętu, więc to, co mam, z tego korzystam.
Nie jest, tak jak mówiłem na początku, nie jest kluczowe to, jaki sprzęt posiadacie, ale jak to ustawicie. No i tu Wam chciałem przedstawić trzy opcje: minimum, optimum i maksimum. Opcja minimalna, jak dla mnie, co wynika z doświadczenia oczywiście, to są dwie fotopułapki przynajmniej. Nie ma sensu kupować jednej, bo jedna to jest tak naprawdę za mało. No niestety, jeśli złodziej ją wyczai, to podejdzie z tyłu, zabierze i tyle macie po fotopułapce. A jeśli jest druga, która ją widzi, to już złodziej niekoniecznie wpadnie na to, żeby szukać tej drugiej, albo będzie szukał i nie znajdzie, a ona ciągle nagrywa i rejestruje i wy macie chociaż szansę na jakiś tam cień, na dowód. I tu zwracam właśnie uwagę na to, żebyście się nie koncentrowali na filmach, ale na zdjęciach. Naprawdę fajnie jest coś widzieć, jak się rusza, wiadomo, film to jest film, rzecz lepsza, ale naprawdę doświadczenie pokazuje, że lepsze dowody gromadzi się ze sprawą fotografii niż za sprawą wideofilmowania. Tak więc ta pierwsza opcja, dwie fotopułapki. Druga opcja optymalna moim zdaniem to są fotopułapki właśnie, które siebie widzą, takie, które nagrywają, robią zdjęcia, oraz fotopułapki, które wysyłają MMS-y. I tu chciałem zwrócić uwagę, że warto taką fotopułapkę postawić nie na pasiece, nie przy lawecie na wędrówce, ale już na drodze wjazdowej. Nikt przecież po ule nie przyjedzie rowerem ani na piechotę, tylko przyjedzie jakimś busem. I ważne jest to, aby ta fotopułapka robiła zdjęcie i żeby było widać tablicę rejestracyjną. Najlepiej to jest seria zdjęć. Na przykład te Sunteki mają serię 5 zdjęć, więc nawet jak jakiś tam krzak zasłoni jedną literkę, to z tych 5 zdjęć wnioskujecie, jaki to jest numer. I co wtedy się dzieje? Macie tego MMS-a i tak naprawdę osoba, która udostępniła Wam pole albo miejscówkę, jest pod telefonem, możecie zadzwonić, zapytać się, czy jest tam, nie wiem, czy znają na przykład tę czwórkę Volkswagena o takich blachach. Tu macie pierwszy sygnał, jeśli znają, to ok, jeśli nie znają, to jest już lekki alarm. Macie dowód na policji, bo najlepiej jest po blachach właśnie identyfikować złodzieja. Wiadomo, że on nie przyjdzie po prostu, wiecie, z uśmiechniętą buzią, tylko będzie w stroju pszczelarskim, który już zdecydowanie uniemożliwia identyfikację. Zresztą co wam po prostu jego wizerunku, jeśli go nie będziecie znali. Jeśli to nie jest wasz kumpel z koła, <laughs> bo i tak się niestety zdarza, no to nie będziecie wiedzieli, kto to jest. Więc ta opcja optymalna moim zdaniem jest właśnie taka, że te fotopułapki strzegą wejść, robią zdjęcia, alarmując was o tym, a na pasiece reszta nagrywa, robi filmy i tak dalej. I to się wszystko składa w jakąś tam całość, która przy odrobinie szczęścia pomoże wam odzyskać sprzęt skradziony, bo wcale to nie znaczy, że po prostu wam się to na 100% uda, bo po pierwsze policja działa jak działa, a po drugie złodzieje też nie są debilami, więc potrafią się zabezpieczyć i jakoś to obejść. No i zostało nam omówić trzecią opcję. Tak naprawdę to tutaj limitem jest to, jaką macie wyobraźnię. Ja nie jestem zwolennikiem takich jakby już przesadnych form zabezpieczenia się, bo wiadomo, że można i ule przyspawać i po prostu, nie wiem, przykręcać powałki na wkręty, jakieś dziwne po prostu łebki, torks po prostu minimalny, żeby nikt tego nie miał, ale nie wyobrażam sobie pracy przy takich rodzinach. Wiadomo, że <laughs> to wam jakoś tam zabezpieczy was lepiej, ale nie szedłbym w tym kierunku takiego, wiecie, uciążliwego po prostu pszczelarstwa, bo wam się też to w pewnym momencie po prostu znudzi. Jeśli ma tam parę rodzin, to można zabezpieczyć i to wiadomo, nie robi problemu, ale na wędrówce na przykład, jak macie kilka rzeczy do zrobienia naraz, nie jest wskazane, żeby te ule jakoś były po prostu, wiecie, ze sobą powiązane, bo jakieś tam dziwne patenty były zastosowane. Dlatego lepiej skoncentrować się na takich właśnie drobnostkach, które łatwo usunąć, ale które w całości, myślę, dają jakiś taki system zabezpieczenia, choćby te znaki, które ostatnio Wam prezentowałem, właśnie wypalane. Niektórzy, tak jak jeden kolega pisał w komentarzu, sobie po prostu pod wręgi wsadza blaszki z inicjałami. Też bardzo dobra rzecz, powiem Wam. Także pomysł miał bardzo dobry. Ja wiem, że Wy pomysły macie, bo wiele ludzi o tych pomysłach nie mówi z racji tego, że nie chce tego zdradzać i to jest dobre. Ja też się tutaj, jakby wiecie, zmagałem z tym, czy tu omawiać ten temat, czy nie omawiać. Natomiast, no mówię, no nie wierzę w to, żeby po prostu, żeby jakieś tutaj, wiecie, były to przełomowe informacje, które muszę zatajać. Tutaj warto też rozważyć taką opcję, bo tak naprawdę nie wszyscy potrzebują fotopułapek wcale. Są normalne kamery, które można powiesić na jakimś słupku wmurowanym. Ja to właśnie ostro teraz rozważam. Te kamery mają taką zaletę, że one mają lepszą jakość wideo. Po drugie, można je wzbudzić w każdej chwili z komóry i zobaczyć, co się dzieje na pasiece na bieżąco, na żywo. Nagrywają też ten materiał na karcie pamięci, one obsługują większe pojemności kart. Bardzo dobra opcja, na przykład gdy chcemy sprawdzić, która rodzina się wyroiła. Ta jakość jest na tyle dobra, że właśnie będzie to widać. No powiem Wam, że ostro się nad tym zastanawiam, czy by tego sobie nie kupić, bo tak naprawdę fotopułapka ma być ukryta, ale nie zawsze jest jakby konieczność, żeby była ukryta, a czasami nawet to jest zaleta, że ją widać. I co do fotopułapek, ostatnie już słowo, bo czas nagli, to jest takie, żebyście po prostu je wykorzystywali w terenie. Wiadomo, że jest ryzyko, że ktoś Wam je ukradnie, to nie jest jakieś tam super tanie, ale naprawdę to, że będziecie nagrywać przyrodę, zobaczycie, jakie to jest piękne w ogóle doświadczenie. Jak będziecie tą fotopułapkę tak maskowali, że jej nie będzie tak naprawdę widać, a i tak się zwierzęta nagrają. Zwierzęta to jest dobry przeciwnik, lepszy niż złodziej czasami. I to Was nauczy, jak je umiejscawiać, no bo wiadomo, na patyku każdy może sobie postawić tę fotopułapkę i się po prostu cieszyć, ale to nie o to chodzi, ona musi być tak powieszona, żeby po prostu się nie rzucała w oczy, ale żeby się aktywowała. I tu naprawdę <clears throat> nieoceniona jest pomoc zwierząt i tego, żeby po prostu uczyć się tej sztuki teraz, gdy jest na to czas, bo na wędrówkach wiadomo, trzeba być już przygotowanym, a teraz w zimie jest wręcz idealnie, widać, gdzie są ścieżki zwierząt, można sobie po prostu to postawiać i eksperymentować. Zachęcam Was do tego. Jak widzicie, ja tutaj te wszystkie swoje wrzutki Wam prezentuję w trakcie tego mojego mówienia, te nagrania i zdjęcia. No cóż, zachęcam Was do eksperymentów, dzielcie się swoimi nagraniami, niech złodzieje wiedzą, że jesteśmy już <laughs> zelektryfikowani i po prostu zwarci i gotowi. Trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie. Do miłego usłyszenia.